Jak realnie wdrażać ekoprzywództwo w organizacji i co ekoprzywództwo ma wspólnego z pszczołami? O tym w drugim odcinku podcastu z Agnieszką Lamek, bo po pierwszym poczułyśmy niedosyt. Zapraszam na podcast TogetherToGetThere. Cześć Agnieszko.
Cześć.
Witamy Was wszystkich serdecznie. Widzimy się z Agnieszką Lamek po raz drugi. Po poprzednim miałyśmy taki niedosyt, że stwierdziłyśmy, że potrzebujemy zrobić dogrywkę. A będziemy dzisiaj tak w szczegółach i doprecyzowywać rozwój przywództwa, takiego dojrzałego ekoprzywództwa w organizacji. Ja tylko przypomnę, że nie bez kozery spotykam się z Tobą, bo z przyjemnością słucham z perspektywy Twojego 30-letniego doświadczenia w biznesie, kilkunastoletniego doświadczenia w roli dyrektora HR-u, jak tak naprawdę z Twojej perspektywy dzisiaj warto to ekoprzywództwo rozwijać w organizacji. No i schodząc do szczegółu, niezależnie od branży, bo to sobie powiedziałyśmy, to dzisiaj decydującą kwestią tego, czy wdrażamy i czy to ekoprzywództwo staje się w takim elementem krwiobiegu w organizacji, są ludzie i liderzy.
Mhm.
No ale jak to zrobić, żeby faktycznie to z tej chmury i takiego generalnego założenia zeszło do ludzi i żeby ludzie też mieli poczucie, że fajnie tu jest, bo ta kultura przywództwa jest naprawdę sprzyjająca pracy.
Mhm. To tak jak wspomniałaś, liderzy przede wszystkim muszą mieć otwartość, chcieć się rozwijać, poznać i złapać pewną refleksję, a potem kaskadować.
Mhm.
I teraz jak to w organizacjach może funkcjonować? Na pewno po takim, właśnie po tej inspiracji, po zebraniu różnego rodzaju doświadczeń właśnie powiązanych z tym eko-leadershipem, to jak w organizacji można to wdrożyć, to poprzez spotkania jeden na jeden lidera ze swoim również liderem, ale raportującym do niego.
Mhm.
Co jest ważne, na tym spotkaniu nie powinno być rozmowy na zasadzie, jak poszły wyniki, czy dobra jakość, zła jakość, tylko właśnie powinna być ta uważność i pokazywanie, w jaki sposób rozmawiać.
Mhm.
Ten lider powinien również ze swoim podwładnym, który też jest liderem.
Mhm.
Przeważnie to jest, w organizacjach są struktury, gdzie mamy liderów pracowników, liderów innych liderów i dyrektorów, którzy zarządzają kierownikami, więc powinna taki sposób rozmowy, który jest przygotowany, którego doświadczają właśnie w trakcie warsztatów, Ten sposób rozmowy powinien być kaskadowany na systematycznych, ale też dobrych jakościowo spotkaniach.
Mhm.
Więc to jest jedno rozwiązanie.
Mhm.
Drugie rozwiązanie jest...
Ale to tylko tu Cię zatrzymam i dopowiem, że to trochę brzmi tak, że tak naprawdę ten przełożony zajmuje się rozwojem swojego lidera.
Dokładnie.
Czyli dzieli się też swoją wiedzą, swoim doświadczeniem i nie odpytuje, ale rozwija.
Tak. Tak.
I pokazuje, jak faktycznie można rozwijać dalej ludzi.
I to powinno być w organizacji poprzedzone komunikacją. Dobrą komunikacją, która mówi o tym, że wchodzimy w tego typu proces.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim rozwojowy.
Rozwojowy. <chuckles>
Mówimy o tym, że w ten proces wchodzi zarówno dyrekcja, zarząd, jak i wejdzie w każdy poszczególny lider.
Mhm. Mhm. Czyli przykład idzie z góry.
Zwykle przykład idzie z góry. Zwykle jak to wdrażam, ja to nazwałam poprzednio taką Akademią Lidera. Każda firma różnie to sobie nazywa, ale chodzi o to, że przykład idzie z góry, więc jeżeli w pierwszej kolejności dbamy o to, żeby ta wiedza była u góry, te kompetencje, umiejętności, wtedy rozwijamy kolejny szczebel i kolejny szczebel i kolejny szczebel z takim małym przesunięciem czasowym, właśnie po to, żeby osadzić w pierwszej kolejności tych prezesów, dyrektorów, żeby poczuli się komfortowo w tym, żeby właśnie tą dobrą, właściwą, jakościową rozmowę prowadzić ze swoim raportującym.
Mhm. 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 Mhm.
Następnie taki bagaż doświadczeń zdobywa kolejny szczebel i rozmawia z kolejnymi osobami raportującymi.
Mhm.
I to schodzi w organizacji w dół. Nie powinno być procesem jednorazowym. Puścimy na szkolenie 2 miesiące, wszyscy tam się po 3 dni przeszkolą i koniec, mamy załatwiane.
Mhm. Będzie działało.
Będzie działało. To nie działa.
Mhm.
To musi być proces, który oczywiście zdobywamy wiedzę, więc jest taki element dużego nasilenia wiedzy, refleksji, ale później on funkcjonuje systematycznie w organizacji, czyli ustawiamy takie follow-upy. I to w zależności od organizacji, od możliwości, od wielkości też organizacji, taki follow-up dobrze zrobić po półtora, 2 miesiące po, 3 miesiące po, ale nie później jak raz na kwartał.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po to, żeby właśnie wracać, odświeżać, na nowo się inspirować, patrzeć, co zadziałało, ale też dzielić się tym, z czym się zmierzyłem, co było dla mnie trudne, jakie pytanie zadał mi mój pracownik.
Mhm.
Więc im więcej tego typu spotkań, tym To w naturalny sposób wchodzi do organizacji dyskusja na ten temat, rozmowa, oswojenie się z tym tematem. I teraz schodząc w dół, zejdę również do liderów liniowych,
Mhm.
tych liderów, pracowników.
Mhm.
Co oni mogą robić? No, powiedziałabyś, no jak na zmianie, nie wiem, 40-50 osób, ja mam teraz z każdym porozmawiać jeden na jeden.
Jeden na jeden. Mhm. Mhm.
Czasu by nie starczyło. Natomiast rozwiązania, które firmy produkcyjne wprowadzają i też patrząc z perspektywy takiego benchmarku, nie są to tylko firmy skandynawskie, wprowadzają tak zwany barometr pracownika, czyli właśnie uczą, wdrażają liderów w to, żeby rozpoczynając zmianę produkcyjną, te 10-15 minut właśnie poświęcili, to nie jest właściwe słowo, właściwie zainwestowali, to jest to właściwe słowo, zainwestowali w relacje, w budowanie zaufania, w rozmowę z pracownikami.
Mhm. Zainwestowali. Mhm.
Czyli oczywiście mamy 5 minut, gdzie mówimy, jaki plan do wykonania, co jest do zrobienia, z czym się, nie wiem, jakościowo być może mierzyła poprzednia zmiana, ale kolejne 10 minut mamy uważność na człowieka, czyli pytamy, czy jak wygląda środowisko pracy, stanowisko, czy czegoś potrzebują, czegoś brakuje, czy mają jakiś pomysł, czy widzą gdzieś ryzyka, zagrożenia z punktu widzenia BHP.
Mhm.
Więc prowadzimy nie monolog jako dowódca, o którym mówiłyśmy, tylko prowadzimy dialog, chcemy usłyszeć pracowników.
Mhm. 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 Tak.
Tylko co jest ważne, jeżeli już zbierzemy informację zwrotną, to się nią zajmijmy i ją wdróżmy. Bo nie ma nic gorszego w tym przepływie komunikacji, tej energii w organizacji, jak to, że próbujemy budować zaufanie, współpracę, otwartość, ale taki mur stawiamy w momencie, kiedy dostajemy informację zwrotną i nie wracamy z tym.
Mhm. Tak.
Więc to jest jedna z rzeczy, którą tak praktycznie można wprowadzić w firmie produkcyjnej, czyli systematyczne tego typu komunikowanie, rozmowa, budowanie zaufania, informacji zwrotnej. I tu bym powiedziała jeszcze, że tak się skupiłyśmy na menedżerach, ale prawda też jest taka, że samo w organizacji to ma trudność, żeby zafunkcjonować i pozostać jako stałe działanie.
Mhm.
I tu jest bardzo ważna rola HR-u, bardzo ważna rola HR biznes partnera, czyli osoby, która mając taką, będąc częścią zespołu, danej funkcji, danego obszaru, właśnie jest, pyta, dopytuje, wspiera,
Mhm. Okej, dobra. <laughs> To się zgadza. Mhm. Mhm.
rozmawia na temat trudności, Poddaje jakieś pomysły. Więc powiedziałabym, że nie tylko należy rozwijać liderów, ale HR biznes partnerów otwierać też na tego typu pracę, współpracę, refleksję, ponieważ to oni są tym takim ziarenkiem, tym bodźcem, które podejdzie, zapyta, jak było, z którym możemy się podzielić swoimi i dobrymi rozmowami i takimi, które nam nie do końca wyszły i poszukać tego wsparcia w rozwiązaniu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to jest jeden z przykładów. Na pewno kolejnymi.
To poczekaj, zanim pójdziemy w kolejne przykłady, to właśnie to bo tak, to ten HR faktycznie odgrywa mocną rolę.
Dobra.
I ja do tego dopowiem, że wdrażając w ogóle programy, projekty rozwojowe, już zakładamy, że mamy nawet zarząd kupił, jakby, że się rozwijamy i ma swój proces.
Mhm.
Kolejne szczeble menadżerskie mają swój proces, no i potem faktycznie, żeby to zaszczepić w organizacji, żeby to działało, to my widzimy, ile tak naprawdę jest takiego zaangażowania właśnie ze strony HR-u, który non-stop chodzi, pyta, sprawdza, monitoruje, weryfikuje.
Mhm. Mhm.
No bo tak naprawdę nie oszukujmy się, te projekty rozwojowe są koordynowane i wdrażane najczęściej przez HR za zgodą zarządu, no wtedy jest po prostu magicznie i to już jest lepiej być nie może, co i tak nie znaczy, że to wystarczy, tak jak powiedziałaś, żeby to siadło i żeby to utrzymać.
Mhm. Dokładnie. Utrzymać.
Nie, to jest konstans praca i my się czasami śmiejemy i wiemy, jak rozmawiamy z naszymi klientami HR-owcami, ile oni się tam nachodzą i nagadają, tak już na day by day, no bo warsztat jest tylko bodźcem.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
Nawet jeśli potem faktycznie oni odrabiają te zadania domowe, to wdrożenie tych zachowań to jest tak naprawdę wdrożenie nowych nawyków u tych menadżerów.
Tak. Dokładnie.
A bardzo łatwo jest z tych nowych nawyków wyskoczyć, uciec, no bo jest tempo, bo jest presja, bo nie ma czasu, bo jest milion rzeczy, a my tu z ludźmi mamy gadać, nie?
Uciec. Mhm. A czasami trzeba wyjść ze strefy komfortu. Nie mam w przyzwyczajeniu takiej otwartej rozmowy, raczej pracuję na zadaniach, na celach, na tabelkach, a tu nagle mam porozmawiać z dużą uważnością z drugim człowiekiem.
Właśnie. Mhm. Tak.
To, co mogę podpowiedzieć, co u mnie zadziałało, to to, że HR Business Partnera włączałam zawsze w szkolenia dla liderów.
Mhm.
Więc wyglądało to w ten sposób, że jeżeli były takie warsztaty i szkolenia, to HR Business Partner do poziomu, z którym współpracował, w takim warsztacie uczestniczył.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to Sami HR biznes partnerzy, a potem menedżerowie mówili, że to było coś, co pozwalało im zbudować relacje i później, tak jak mówisz, pracować systematycznie nad nawykiem, ale też budowało właśnie tą otwartość, to zaufanie.
Mhm. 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 Mhm.
Więc trochę na tych warsztatach jest, że jak co w Vegas, to w Vegas i to też pozwala właśnie tą atmosferę taką do dalszej pracy i otwartości prowadzić.
No i też menadżerowie. Mhm. Tak, a też daje menadżerom poczucie wsparcia, nie? Że nie zostają z tym sami, tylko faktycznie mają ten HR, który wspiera we wdrażaniu tej zmiany, no bo to jest de facto wdrażanie zmiany takiej rozwojowej na głębokim poziomie.
Tak, dokładnie. Mhm, dokładnie.
Okej, no to mamy spotkanie 1 na 1, mamy dialog, mamy regularną, systematyczną komunikację. Co jeszcze z Twojej perspektywy może być takim pomocnym działaniem, narzędziem we wdrażaniu tego przywództwa?
Myślę, że też budowanie autentyczności liderów przez różnego rodzaju działania w organizacji. Jeżeli mówimy, że zachęcamy pracowników do tego, żeby, nie wiem, brali udział w jakichś akcjach tak zwanych wellnessowych, czyli budowali grupy takie, w których realizują swoją wspólną pasję, to nie wyobrażam sobie, żebyśmy oczekiwali tylko tego od pracowników, a nie było tam zaangażowanych liderów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli mówimy o takich działaniach wolontariackich, gdzie pracownicy bardzo mocno chcą się w to angażować, budują przez to też takie z jednej strony zaufanie do organizacji, ale z drugiej strony budują samych siebie. I podam przykład.
Mhm.
Pamiętam, jak w jednej z organizacji wprowadziliśmy program, gdzie integracja taka działowa polegała na tym, że zespół bądź dwa, trzy zespoły mogły razem się zebrać i mieć tak zwaną integrację przy działaniu wolontariackim, czyli wybierały
Mhm. Mhm.
daną czy instytucję, czy podmiot, któremu chciały pomóc.
Mhm. Mhm.
I była taka sytuacja, gdzie w jednej wsi szkoła, mała wieś, mała szkoła, trzy zespoły pojechały wymalować klasy, trochę wokół tej szkoły też zagospodarować tą przestrzeń.
Mhm. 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 Mhm.
I pamiętam jak dziś, jak ta pani, która zgłosiła tą szkołę
Mhm.
jako podmiot, który mógłby być wzięty pod uwagę, z jaką ona dumą mówiła o tym, że pracuje w firmie, w danej firmie, że mogła pokazać ten wpływ Była dumna z organizacji, która pomogła jej polepszyć to środowisko lokalne, w której ona żyje.
Mhm. Czyli to była menadżerka, liderka z firmy, która pojechała wspierać tą szkołę i to ona jako menadżerka przyniosła pomysł tej szkoły.
Tak, która pojechała. Tak, dokładnie.
Mhm.
Przyniosła pomysł jako potrzebę taką lokalną na listę różnego rodzaju, tak jak mówię, podmiotów.
Super. Mhm.
Każdy z pracowników mógł taki podmiot wskazać, a potem zespoły w ramach integracji właśnie tą integrację dzieliły pomiędzy takim działaniem wolontariackim, a po działaniu wolontariackim była celebracja tego działania.
Mhm.
I to jako zaangażowany też lider, który też zebrał kilkanaście osób, też tam pojechał, działał,
Mhm. Mhm.
dało taki efekt, że pracownicy, nie tylko ona, ale pracownicy z tej właśnie też społeczności czuli się dumni z pracy w danej firmie.
Mhm.
Widzieli, że mogą polegać na firmie, na danej organizacji, że ona też myśli o nich poza pracą i ich wspiera.
Mhm. Mhm.
Więc trochę tak odeszłyśmy w ten element, ale uważam, że on jest bardzo ważny dla pracowników. Właśnie takie poczucie tego zaangażowania, zaufania i takiego zaopiekowania też przez pracodawcę.
Mhm. No i to jest też, bo tu akurat być może ze stopnia menedżerskiego ktoś zgłosił pomysł, natomiast no, myślę sobie, że to ekoprzywództwo to jest też elementem tego jest podążanie za pracownikami, nie?
Dokładnie.
Czyli też zbieranie pomysłów, czy to usprawnianiu biznesu, czy właśnie działań takich lokalnych, gdzie to lider podąża za pracownikiem.
Mhm. To podam Ci jeszcze jeden przykład właśnie tego podążania.
Mhm.
BHP, firmy produkcyjnej BHP.
Mhm. No właśnie. Mhm.
Każde spotkanie rozpoczyna się od tematu BHP, przeszkolenia BHP. To podążanie za pracownikiem. Właśnie to tak zwane ekoprzywództwo powoduje, że to nie są nakazy i zakazy.
Mhm.
Budujemy kulturę, w której mówimy pracownikom, że chcemy, żebyście bezpiecznie wrócili do domu i do swoich rodzin.
Mhm.
I często też właśnie firmy produkcyjne, te, które mają tą otwartość na takie holistyczne spojrzenie na organizację, właśnie budują tą kulturę BHP nie przez nakazy, zakazy, tylko przez różnego rodzaju kampanie, przez, nie wiem, zorganizowanie dnia otwartego, pokazanie członkom rodziny, gdzie pracuje ich pracownik.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak naprawdę to, co można zrobić, to można z takiego dnia otwartego, z kampanii, gdzie pracuje mój tata, moja mama, zrobić właśnie taką komunikację na zasadzie: mamo, tato, chcę, żebyś bezpiecznie wrócił do domu.
Mhm. Mhm.
I to porusza wnętrze
Mocne to już aż po prostu poczułam, bo to jest mocno na wartościach już, nie?
mocno na wartościach. I o tym jest trochę EcoLeadership.
Mhm. Mhm.
Znaczy nie trochę, przede wszystkim o tym, <laughs> przede wszystkim o wartościach, czyli nie nakazy, zakazy, które w naturalny sposób, jak ktoś nam coś nakazuje albo zakazuje, to jest w naturze ludzkiej.
Nawet <laughs> dokładnie.
Szukamy, jak to obejść, jak tego nie zrobić.
Mhm.
Więc podejście w taki sposób, i tylko to znowu musi być autentyczne. Ta troska musi być autentyczna.
Mhm.
Ona musi wychodzić z rozmowy lidera z pracownikiem, przełożonego ze swoim podwładnym, innym menedżerem. Czyli nie może być tak, że okej, dobrze, zróbmy tam kampanię, ale tak w ogóle to nam nie zależy.
Mhm.
Budujemy tą odpowiedzialność, autentyczność, to zaufanie właśnie w oparciu o taką wiarygodność, o to, że wierzymy w te wartości i je wyznajemy i jesteśmy spójni z nimi w organizacji.
Tak, i budujemy tą spójność przez całą organizację, angażując w to też ludzi, nie?
Dokładnie.
Okej. Ja sobie myślę, że jeszcze takim kolejnym elementem budowania ekoprzywództwa jest tak zwany po polskiemu peer-to-peer coaching czy mentoring między pracownikami a menadżerami różnych obszarów, nie? Czyli takie cross-funkcyjne spotkania, gdzie nawzajem możemy się uczyć, inspirować, dawać sobie różnego rodzaju wskazówki.
Dokładnie.
No i to też pozwala działać ponad silosami, ponad podziałami, nie? Bo to, co mocno gdzieś też ogranicza wdrażanie ekoprzywództwa, to są silosy, czyli działamy sobie w swoich kawałkach i nie dotykamy innych. A znowu biznesowo kompletnie nieuzasadnione, bo mówi się o tym, że łamanie silosów pozwala nawet do 40% ograniczyć koszty.
Oczywiście.
Więc działania ponad jakimikolwiek podziałami.
Dotknęłaś świetnego tematu, <laughs> bo przykłady, które mogłabym podać, które faktycznie świetnie działają w organizacji, to z jednej strony to jest taki mentoring crossfunkcyjny i nie tylko z różnych funkcji, ale też z różnych poziomów i szczebli organizacji.
Mhm. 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 Mhm.
Więc zbudowanie takiego programu, ja mówię programu, no kultury bardziej, bo program jest znowu czymś narzuconym, oczywiście to musi mieć pewną formę, ale takiej kultury, że mamy w organizacji mentora z wyższego, z równoległego szczebla, do którego możemy się zgłosić po poradę, po rozmowę.
Mhm.
Nie tylko w zależności takiej hierarchicznej, ale również eksperckiej. Więc otwartość, budowanie tej otwartości, dostępność poszczególnych osób Czasami przez taki program, gdzie można się zgłosić, gdzie ktoś z kimś współpracuje przez jakiś okres czasu.
Mhm.
Ale druga rzecz, o której mówisz, to jest takie codzienne działanie. Dużo się mówi o leanie, o tej takiej budowaniu efektywności.
Mhm.
I myślę, że warto też z tego skorzystać, bo o tej interdyscyplinarności i burzeniu silosów można popatrzeć w takim kontekście bardziej operacyjnym i leanowym, czyli mamy jakiś temat, zagadnienie, które dotyczy jakiegoś elementów organizacji, to dlaczego nie pójść trochę leanowo, czyli powołać zespół interdyscyplinarny, wziąć pracowników z różnych obszarów, ale nie tylko z poziomu, jeżeli rozmawiamy jako liderzy, z poziomu liderów, weźmy pracownika z produkcji, panią z biura, pana z inżynieringu, zróbmy taki różnorodny zespół i przejdźmy przez te tematy, dajmy czas, żeby ludzie zrobili burzę mózgów, podyskutowali na ten temat.
Mhm. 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 Mhm.
Oczywiście potem możemy wdrożyć narzędzia leanowe, pójść, nie wiem, Ishikawą, zastosować Pareto, czyli wybrać te 20 z 80, ale jaką to ma ogromną moc, jeżeli, tak jak mówisz, nie pracujemy w swoim silosie, nie patrzymy wąsko, tylko bierzemy szerzej i korzystamy z różnorodności.
Mhm. Mhm. I korzystamy z różnorodności. Mhm. Dokładnie tak. Mam dla Ciebie takie ostatnie pytanie i Cię zaskoczę pewnie.
Okej. <laughs>
<laughs> Ale nawiążę do Twojej pasji pszczół.
Okej.
Czego my jako ekoliderzy możemy się uczyć od pszczół? Od pszczół.
Oj, trudne pytanie. To mnie zaskoczyłaś.
Tam, kiedyś o tym rozmawiałyśmy.
<laughs>
<laughs>
Myślę, że organizacji pracy i komunikacji, która jest, sposób, w jaki pszczoły funkcjonują, ja często mówię, że on przypomina mi organizację. I powiem Ci, to na przykładzie zeszłego tygodnia. Mam na dzień dzisiejszy dwa ule.
Mhm.
W jednym ulu jest pełna harmonia, królowa, że tak powiem, rozsiewając te feromony, bo powiedzielibyśmy w ekolidershipie, ma tą dojrzałość liderską. Pracuje rodzina sprawnie, przybywa miodu, wszystko gra, jest porządek i ład.
Mhm. Mhm.
Druga rodzina, chaos i zamieszanie.
Mhm. Mhm.
Królowa nie ogarnia, tak mówiąc kolokwialnie, gniazda. Pszczoły zaczynają budować sobie, że tak powiem, silosy w postaci takiej, że przygotowują inne matki, żeby tą matkę zastąpić.
Silosy. Mhm.
Co się dzieje? Ten pierwszy ul pięknie przyrasta w miód, jest porządek i ład. W tym ulu nie ma miodu, jest chaos. I tak naprawdę okazuje się, że jedna matka wychodzi z częścią pszczół, inna świeża matka zostaje w ulu z młodymi pszczołami, które się muszą ogarnąć i więc tak właśnie ta refleksja z ostatniego tygodnia, gdzie pracując przy tych dwóch ulach, miałam taką refleksję, jak to jest bliskie organizacji.
Mhm. Mhm.
Jeżeli jest ta taka uważność, opieka, też te procesy są ułożone, ale wszystko funkcjonuje tak dojrzale i zgranie, to pięknie wygląda i przynosi wspaniały efekt w postaci miodu w ramkach.
Mhm. Dojrzale. I zgranie.
<laughs> Jeżeli jest chaos, brakuje komunikacji, brakuje tej dojrzałości, no to nie ma nic.
Mhm.
To de facto dzieli się ta rodzina, część ucieka, część zostaje, a miodu nie ma, jak w życiu.
Jak w życiu. Mhm.
Więc powiem szczerze, że dużo jest takich elementów, które można by przełożyć na życie też w organizacji. A pamiętam, jak kiedyś rozmawiałyśmy o komunikacji, jak ona jest istotna, jak wydawałoby się, pszczoły komunikują, gdzie polecieć, gdzie jest pożytek, gdzie jest ten najlepszy pożytek.
Mhm. Mhm.
Swego rodzaju tańcem przekazują tą informację.
Mhm.
Gdyby tej informacji nie przekazywały, nie byłoby też takiego rozwoju tej rodziny pszczelej.
Mhm.
Więc wiele elementów, aż mi się oczy świecą pewnie, <laughs> wiele elementów można przenieść i to jest taką, myślę, fajną puentą do tego eko-leadershipu.
Tak. <laughs> Mhm.
Nie chciałabym, żeby on, leadershipu, ja bym nie chciała, żeby on był traktowany jako eko, że to jest coś ekologiczne, bo to nie o to chodzi, bo to jest coś więcej.
Mm-mm. To jest coś więcej, tak.
To jest to, żebyśmy my czuli się komfortowo, mieli taką możliwość właśnie posiadania tej iskry wokół, pracując z innymi ludźmi, będąc w środowisku takim firmowym, żebyśmy mieli poczucie, że jesteśmy wysłuchani, my mamy zaufanie do nas, mają nasi przełożeni zaufanie, że po prostu też siebie rozwijamy i jesteśmy, i dbamy o siebie, dokładnie.
I dbamy o siebie nawzajem. Mhm.
To jest o tym wszystkim. <laughs>
Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. A następny odcinek będzie o pszczołach.
Okej. <laughs> Dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki.